Drogie dzieci, z matczyną troską i niezmierną miłością przychodzę do was, aby przekazać wiadomość o ogromnej wadze. W tym szczególnym okresie historii pragnę ostrzec was przed wyzwaniami, które nadchodzą. Obecne czasy stanowią okres próby i oczyszczenia. Posłuchajcie głosu waszej niebiańskiej matki. Nadchodzą kataklizmy, których skala i intensywność przyniosą ogromne zniszczenia i cierpienie. To próba dla całej ludzkości, wymagająca natychmiastowej reakcji. Sześć narodów stoi w tysiąc dziewięćset obliczu nadchodzącej tragedii. To nie jest czas na obojętność, lecz na działanie pełne oddania i żarliwe modlitwy. Przygotujcie się, ponieważ czeka nas wyzwanie, które wymaga nie tylko przygotowania, ale także głębokiego oddania i wspólnej modlitwy. Ten apel nie pochodzi od człowieka, lecz jest ostrzeżeniem z niebios. Te wydarzenia są pilnym wezwaniem do nawrócenia i wzmocnienia wiary. Znaki przepowiedziane w starożytnych proroctwach spełniają się na waszych oczach. Ziemia zadrży, morza wzburzą się, a niebo wyda ostrzegawcze znaki. Te katastrofy odzwierciedlają pilność czasów i boskie wezwanie, aby ludzkość powróciła na drogę pokoju, sprawiedliwości i miłości. Pozwólcie mi wiedzieć, gdzie się znajdujecie. Podajcie miasto, region i kraj, abyśmy wspólnie mogli być świadkami tego alarmu, który rozbrzmiewa w niebiańskich sferach. Maryja, Matka Boża, przemawia do was matczynym i pełnym współczucia głosem. Moje ukochane dzieci, nadszedł czas głębokiej przemiany, czas nawrócenia i oddania nie tylko jej, ale także jej synowi. W tych mrocznych czasach, kiedy obojętność rozprzestrzenia się w sercach jak drapieżny pasożyt, zło zbliża się do świata, przynosząc ze sobą straszliwe katastrofy, które będą echem apokaliptycznych czasów. Niszczycielskie nawałnice, trzęsienia ziemi i inne nieprzewidywalne kataklizmy nawiedzą ziemię. Nie lękajcie się, ponieważ Syn Boży, Jezus Chrystus, jest z wami. On jest światłem, które rozprasza wszelkie ciemności. Zwróćcie się do Niego z całego serca. Szukajcie schronienia w Jego słowach i sakramentach. Módlcie się żarliwie, aby ludzkość mogła się zjednoczyć, pomagać sobie nawzajem, odnawiając wiarę i nadzieję. Ja, wasza matka, nieustannie wstawiam się za każdym z was, ufając w Boże miłosierdzie i opiekę. Jesteśmy powołani, aby być nosicielami światła, posłańcami błogosławieństw dla naszych braci i sióstr.
Musimy przygotować się na nadchodzące wyzwania i chwile udręki, które nadejdą z powodu ludzkiego nieposłuszeństwa. Nie ulegajmy strachowi, lecz stawmy czoła przyszłości z niezachwianą wiarą. Rozbrzmiewa desperacki apel do ludzkich dusz. To nie jest czas na rozpacz, lecz na jedność i duchową siłę. Moje umiłowane dzieci, nie traćcie wiary. To wezwanie do nawrócenia, modlitwy i pokuty. Zwróćcie się do Boga całym sercem, bo tylko w Nim znajdziecie siłę i nadzieję, aby przezwyciężyć te trudne czasy. Niech te słowa będą dla was drogowskazem i wezwaniem do działania. Przygotujcie się duchowo, moi synowie i córki, abyście mogli stawić czoła wyzwaniom, które nadejdą z odwagą i niezłomnością. W burzach miłość Boża jest bezpiecznym schronieniem. Szukajcie pokoju, praktykujcie wzajemną miłość. Spójrzcie na niebo, które płonie ogniem. Apokaliptyczne wizje rozwijają się na waszych oczach. Podróżując z narodu na naród, zostawiając za sobą mroczną ciemność, nadszedł czas, abyśmy wyznali nasze grzechy i wznosili nasze głosy w błagalnej modlitwie. Trzęsienia ziemi grożą pochłonięciem całych narodów, od Meksyku po Kolumbię, od Hiszpanii po Wenezuelę, od Kostaryki po Argentynę. Nasze serca muszą się zjednoczyć w potężny łańcuch modlitwy. Proszę, podzielcie się wiadomościami z tymi, którzy przeżywają chwilę bólu i smutku. Wasze słowa pocieszenia i wsparcia mogą zdziałać cuda w czyimś życiu. W obliczu nadchodzących konfliktów nasze modlitwy muszą sięgnąć krańców ziemi, obejmując zamieszanie, które ogarnia Bałkany. Ziemia drży w posadach, a ludzkość stoi w obliczu bezprecedensowego kryzysu. Nie możemy ulegać strachowi. Musimy działać, a naszą najpotężniejszą bronią jest modlitwa. Pamiętajcie, że nawet w najciemniejszych godzinach boskie światło nie gaśnie. Czas na nawrócenie. Krótkie wołania proroków, zarówno tych z dawnych czasów, jak i współczesnych, usiłują zwrócić uwagę ludzkości, lecz wielu z nas pozostaje obojętnych na te ostrzeżenia. Dziś apeluję do was. Przebudźcie się z letargu duchowego, w którym trwacie. Nadchodzące kataklizmy naturalne są odzwierciedleniem cierpienia stworzenia i oddalenia się człowieka od ścieżek wyznaczonych przez Boga.
Poprzez modlitwę i prawdziwą pobożność odnajdziecie ukojenie oraz ochronę. Ja, jako matka wszystkich, będę przy was, wstawiając się za wami przed naszym Ojcem Niebieskim. Lecz nie łudźcie się, boska opieka nie jest gwarantowana dla tych, którzy pozostają obojętni. Konieczne jest oddanie się poszukiwaniu zbawienia z gorliwością. Nie ma czasu do stracenia. Wśród przeciwności i pokus trzymajcie się mocno wiary, ponieważ zło nie ustaje, a wyzwania życiowe nieustannie się pojawiają. Nie jesteście sami w chwilach zwątpienia i strachu. Pamiętajcie, że jesteście kochani przez Boga, którego miłość do was jest wieczna. Na tej krętej ścieżce życia stoimy na skraju duchowej przepaści, na rozdrożu w historii ludzkości. Znaki i trudności wzywają nas do głębokiej refleksji i duchowego działania. Nadchodzą czasy próby, lecz nie traćcie nadziei, ponieważ niebo jest blisko. Oczyszczenie nadejdzie. Wulkany wybuchną, rzeki wystąpią z brzegów, a powodzie zaleją ziemię. Wiatry będą wiać z furią, a ziemia zatrzęsie się w posadach, burząc fundamenty świata. To wyraźne znaki, że naturalny porządek został naruszony i wymaga duchowej przemiany. Moje dzieci, wiedzcie, że te wydarzenia nie są przypadkowe, lecz stanowią część większego planu, który ma obudzić duszę i wezwać wszystkich do pojednania ze Stwórcą. Każdy z was jest powołany do bycia światłem pośród ciemności, symbolem nadziei i wiary dla innych. Nawet jeśli ciemność grozi pochłonięciem całych narodów, w tym naszej ukochanej ojczyzny. Pamiętajcie, że światło wiary nigdy nie gaśnie. W tym decydującym momencie nawrócenie jest niezbędne. Otwórzcie wasze serca na boskość. Droga może być trudna, lecz z wiarą i determinacją pokonacie każdą przeszkodę. Przygotujcie się, moje dzieci, nie tylko fizycznie, ale przede wszystkim duchowo. Wzmacniajcie swoją wiarę, ponieważ prawdziwa siła tkwi w miłości Bożej i nadziei, którą On nam ofiaruje. Niech to przesłanie rezonuje w waszych sercach i prowadzi was w nadchodzących dniach tego burzliwego czasu. Niech wiara będzie naszym bezpiecznym schronieniem, kotwicą, która utrzyma nas mocno w obliczu zła. Jesteśmy świadkami bezprecedensowej apostazji, gdzie świętokradztwa i bluźnierstwa się mnożą, a antychryst snuje sieć oszustw. W tej mrocznej rzeczywistości jesteśmy wezwani do stałej czujności, do modlitwy i czynów miłosierdzia, poświęcając się różańcowi jako potężnej broni przeciw złu i źródłu pocieszenia w czasach ucisku.
Ponadto proszę was, abyście się nawzajem wspierali z miłością i współczuciem. Te katastrofy stanowią również szansę na to, aby ludzkość się zjednoczyła, okazywała solidarność, pomagała potrzebującym, pocieszała strapionych i stawała się narzędziem pokoju Bożego. Świat stoi w obliczu okresu próby. Znaki czasów stają się coraz bardziej widoczne, a natura, stworzenie Boże, buntuje się przeciwko grzechom i obojętności ludzkości. Nadszedł czas, abyśmy wznieśli nasze modlitwy jak tarcze przeciwko ciemności i aby nasza wiara była światłem, które poprowadzi przyszłość ludzkości w objęcia miłującego Ojca. Moje ukochane dzieci, z ciężkim sercem przychodzę do was w tym krytycznym momencie historii ludzkości. Świat stoi na krawędzi nadchodzących wydarzeń, które wystawią na próbę waszą wiarę, wytrwałość i całkowite oddanie się miłości Bożej. Jako matka troszcząca się o swoje dzieci, jestem tu, aby prosić was o duchowe przygotowanie się na to, co nadchodzi. Tylko przez wiarę i boską miłość będziemy w stanie pokonać stojące przed nami wyzwania. Moje drogie dzieci, pośród cieni rozprzestrzeniających się po świecie, wiedzcie, że miłosierna miłość Boga nigdy nas nie opuszcza. W każdej chwili niepewności i każdym wyzwaniu Jego obecność nas otacza i wspiera. W tym czasie kluczowe jest nawrócenie i powrót do miłości Boga. Nie bójcie się, bo nawet gdy świat wydaje się upadać, On jest z nami. Czas przylgnąć do modlitwy i dążyć do świętości. Otwórzcie swoje dusze na przyjęcie daru łaski Bożej, pokładając ufność w opiece świętych i aniołów, którzy towarzyszą nam na każdym kroku. Burzliwe nawałnice uderzą w ziemię, siejąc spustoszenie i chaos. Wody mórz i oceanów wzburzą się w gniewie, pochłaniając lądy i miasta. Wichry zamienią się w bezlitosne cyklony, powalające wszystko na swojej drodze. Ziemia w swoim cierpieniu pęknie od wstrząsów. Nadszedł czas, aby przygotować się na chwilę udręki, które nadchodzą. Módlcie się za niewinne ofiary konfliktów i niepokojów, które trapią ludzkość. Wznoście modlitwy za naszych braci i siostry, którzy doświadczają cierpienia. Niech Bóg okaże im swoje miłosierdzie, ulży w ich bólu. Świat zmaga się z monumentalnym kryzysem, a życie ludzkie jest tracone na ogromną skalę. Choć Boża ochrona wydaje się odległa, nadzieja jest światłem, które może prowadzić nasze kroki. Te wydarzenia to nie tylko manifestacje fizyczne, ale także duchowe. Są one naglącym wezwaniem dla ludzkości, aby przebudziła się ze swojego letargu duchowego i powróciła do Boga, okazując skruchę.
Zło, które wkrótce na was spadnie, jest konsekwencją waszych czynów. Drogie dzieci, z matczynym sercem przynoszę wam istotną wiadomość. W mojej miłości do każdego z was czuję potrzebę ostrzeżenia przed nadchodzącymi czasami. Czasy, które przeżywamy, są wielką próbą i oczyszczeniem. Proszę, posłuchajcie słów waszej Matki Niebieskiej. Nadchodzą katastrofy naturalne o straszliwej sile, które przyniosą zniszczenie i cierpienie. Stoją one przed ludzkością jako ogromne wyzwania i próby. W tej chwili pilnej potrzeby i bezprecedensowego zagrożenia ostrzeżenie rozbrzmiewa na całym świecie, wzywając do natychmiastowej uwagi. Sześć narodów znajduje się pod złowrogim ostrzeżeniem zbliżającego się kataklizmu. To nie czas na obojętność, lecz na działanie i gorliwe modlitwy. Bądźcie przygotowani, gdyż przed nami stoi wyzwanie, które wymaga nie tylko przygotowania, lecz także głębokiego oddania i łańcucha modlitw. Ten apel nie pochodzi z ludzkiego źródła, lecz z niebios. Te wydarzenia są pilnym wezwaniem do nawrócenia i wiary, a znaki dane w starożytnych proroctwach spełniają się na waszych oczach. Ziemia będzie drżeć, morza będą się wstrząsać, a niebo będzie dawać znaki ostrzegawcze. Te katastrofy naturalne są odzwierciedleniem pilności czasów, boskiego wezwania, aby ludzkość powróciła na ścieżkę pokoju, sprawiedliwości i miłości. Pozwólcie mi wiedzieć, gdzie przebywacie, miasto, stan i kraj, abyśmy mogli być świadkami tego alarmu, który rozbrzmiewa w niebiańskich sferach. Maryja, Matka Boża, swoim matczynym i współczującym głosem rozpoczyna komunikację. Moje ukochane dzieci, nadszedł czas głębokiej przemiany, czas nawrócenia i oddania nie tylko wobec niej, ale także jej świętemu Synowi. W tym mrocznym czasie, gdy obojętność zagnieżdża się w sercach jak żarłoczny pasożyt, wielkie zło zbliża się do upadku na świat, przynosząc ze sobą straszliwe katastrofy naturalne, które będą echem apokaliptycznych czasów. Nawałnice, niszczycielskie trzęsienia ziemi i nieprzewidywalne katastrofy będą nawiedzać ziemię. Nie lękajcie się, ponieważ Syn, Jezus Chrystus, jest z wami. On jest światłem rozpraszającym wszelkie ciemności.
Zwróćcie się do Niego całym waszym sercem, szukajcie schronienia w Jego słowach i sakramentach. Módlcie się gorliwie, aby ludzkość mogła się zjednoczyć, pomagając sobie nawzajem, odnawiając wiarę i nadzieję. Ja, wasza matka, nieustannie wstawiam się za każdym z was, ufając w Boże miłosierdzie i opiekę. Jesteśmy powołani, aby być nosicielami światła, emisariuszami niezliczonych błogosławieństw dla naszych braci i sióstr. Musimy przygotować się na nadchodzące wyzwania i godziny udręki, które nadejdą z powodu ludzkiego nieposłuszeństwa. Nie ulegajmy pułapce strachu, ale stawmy czoła przyszłości z niezłomnością, wierząc, że dzięki Bożej łasce zdołamy przetrwać każdą burzę. Czas jest krótki, a potrzeba pilna. W obliczu nadciągającej katastrofy niezwykłych rozmiarów wzywany jest desperacki apel do ludzkiej duszy. Teraz nie jest czasem rozpaczy, lecz na jedność i duchową siłę. Moje umiłowane dzieci, nie traćcie wiary. To wezwanie do nawrócenia, modlitwy i pokuty. Zwróćcie się do Boga całym sercem, bo tylko przez Niego znajdziecie siłę. Niech to przesłanie będzie kompasem i wezwaniem do czynu w tych ciężkich czasach. Synowie moi, przygotujcie ducha, aby z odwagą i niezachwianą wiarą stawić czoła nadchodzącym próbom. Pamiętajcie, że nawet w najgłębszych ciemnościach miłość Stwórcy pozostaje niezachwianym schronieniem. Dążcie do harmonii i okazujcie sobie wzajemną troskę. Spójrzcie na niebo, które płonie w wizjach apokaliptycznych. Podróżując przez narody, niosąc za sobą mrok, nadszedł czas, aby w pokorze wyznać grzechy i wnieść błagalne modlitwy. Ziemia zadrży w posadach, a narody od Meksyku po Kolumbię, od Hiszpanii po Wenezuelę, od Kostaryki po Argentynę staną w obliczu zagrożenia. Nasze serca muszą zjednoczyć się w potężnym łańcuchu modlitwy. Proszę, podzielcie się w komentarzach słowami otuchy dla tych, którzy cierpią ból i smutek. Wasze słowa współczucia i wsparcia mogą odmienić czyjeś życie. W obliczu zbliżających się konfliktów nasze modlitwy muszą objąć cały świat, w tym chaos na Bałkanach. Świat staje w obliczu bezprecedensowego kryzysu. Nie możemy poddać się strachowi, musimy działać, a modlitwa jest naszą najpotężniejszą bronią. Pamiętajcie, że nawet w najmroczniejszych chwilach boskie światło nie gaśnie. Czas nawrócenia jest krótki, a głosy proroków, zarówno dawnych, jak i współczesnych, wzywają ludzkość do opamiętania, lecz wielu pozostaje głuchych na te ostrzeżenia.
Przebudźcie się z duchowego letargu. Nadchodzące katastrofy naturalne są odzwierciedleniem cierpienia stworzenia i oddalenia się człowieka od Stwórcy.